Witamy Państwa, Radosław Wilczak.
Krzysztof Tołwiński.
Jesteśmy, kochani, po posiedzeniu Zespołu Parlamentarnego do spraw Poszukiwaczy. Zespołu, który, to posiedzenie, z którym mamy dzisiaj do czynienia październikowe, jest to zaległe ze względu na znane przyczyny obiektywne od marca, ale niezwykle także wyczekiwane. Tematem była dzisiaj Najwyższa Izba Kontroli, jej raporty odnośnie systemu w Polsce ochrony opieki nad zabytkami. Ja to nie ukrywam, że też osobiście chciałem za wszelką cenę doprowadzić do tego zespołu. Nieźle miałem też przepracowane, ale zupełnie inaczej to brzmi, jak słyszeliśmy przedstawicieli, pana dyrektora Departamentu z Najwyższej Izby Kontroli i koordynatora, który łączył się z nami telefonicznie z Kielc. Radek, jak to odebrałeś?
Tak, to jest ciekawe, bo z jednej strony ta kontrola jest taka już, ma swój jak gdyby limit czasowy, nie jest to rzecz, dokładnie, nie jest to rzecz zupełnie świeża, ale tutaj wyszło w trakcie rozmów, że te kontrole są prowadzone cały czas, że to jest coś, co leży na sercu Najwyższej Izby Kontroli, ponieważ no, wnioski są rażące.
Historię, tak, lipiec 2018 rok. Aha.
No, nie boję się użyć tego słowa.
Tak.
Jeżeli tutaj się dowiadujemy, Krzysztof, że w przeciągu 5 lat w 8 województwach zostało wydanych 26 tysięcy decyzji o badaniach archeologicznych, to jest coś, co rzuca na ziemię tak naprawdę. 5 lat, tylko 5 lat i tylko 8 województw. Wiadomo, że to są kontrole wybiórcze.
Połowa. Bez Mazowsza, które jest największe, pamiętajmy o tym.
Tak, oczywiście. To jest tylko i aż pół Polski, 26 tysięcy decyzji związanych z inwestycjami, czyli z tym, co cały czas się toczy.
I Najwyższa Izba Kontroli co stwierdziła? Że się zablokowało, że nic tu nie działa, tak?
System jest właściwie utopią, można powiedzieć, bo tak, z jednej strony są prowadzone badania, tych badań jest za dużo, nikt ich nie kontroluje, zabytki...
Bo nie może, nie ma takich sił kadrowych, finansowych i tak dalej. Wojewódzki konserwatorzy zabytków są zablokowani, system jest dysfunkcjonalny i to są słowa Najwyższej Izby Kontroli. No, no.
Tak. No tutaj warto zwrócić uwagę, że nawet ciężko jest znaleźć winnych tej sytuacji, takich bezpośrednich, bo konserwator po prostu ma tego tyle, że nie jest w stanie ogarnąć. Archeolodzy mają tego tyle, że nie są w stanie pisać tych raportów, sprawozdań i one nie spływają. Zabytki to gdzieś tam trafiają, nie wiadomo gdzie właściwie, bo nie ma magazynów. Nikomu na tych zabytkach teoretycznie rzecz biorąc nie zależy.
Ale to, co jest ważne, gdybyśmy teraz, my jako poszukiwacze warunkowani każdym wyjściem w pole i uzyskaniem właśnie tego pozwolenia, i co by się stało, gdybyśmy ten system byśmy przyjęli i teraz do wojewódzkich konserwatorów zabytków żeśmy wyszli o te decyzje, skoro już jest system zablokowany, no to...
Ale zwróć uwagę, że tutaj padła jedna bardzo taka ciekawa kwestia, że trzeba odejść od tych Pana dyrektora z Najwyższej Izby Kontroli, że największym problemem są te masowe zabytki. Masowe zabytki, które kwalifikowanie to, co nam się teraz próbuje zafundować, czyli że każde wyjście wiąże się z uzyskaniem zgody, z uzyskaniem decyzji, bo szukasz zabytków, bo wszystko jest zabytkiem, to produkuje kolejną liczbę niestworzoną masowych zabytków, z którymi później nie wiadomo co robić, nie ma żadnej jak gdyby obsługi prawnej, co z tym powinno się dziać, więc to jest najgorsza droga, jaka może być.
No dobrze, no tak. Brak
W zablokowany system próbuje się wpasować kolejny element, który no, to nie będzie element, który go poluzuje. No, takie jest moje zdanie, nie?
Jasne. I czyli bezsensem byłoby dzisiaj próba rozwiązania sytuacji właśnie środowisk naszych poszukiwaczy w tym systemie, z którym mamy dzisiaj do czynienia, z rozwiązaniem takim, żeby wszędzie była ta decyzja wojewódzkiego konserwatora zabytków, bo nawet jeśli wyda, to co z tego, kto to skontroluje? I zwróćcie uwagę, że w tych dokumentach one były porażające. Z tego tytułu, bo pokazano niewydolność w tym zakresie państwa, brak nadzoru, tak. Wojewódzkiego konserwatora zabytków nie kontroluje główny konserwator zabytków. System dysfunkcjonalny. Żadnych kontroli w tym zakresie nie ma także poprzez wojewodę, urząd wojewody podległego przez wojewódzkiego konserwatora zabytków. Czyli tak naprawdę nikt nie wie, co się dzieje z zabytkami. Dalej, wydanych tyle tych pozwoleń, decyzji, badań archeologicznych i co się okazuje? Okazuje się, że dokumentacja tak zwana ta polowa w ciągu pół roku ma być w 40 chyba procentach nie spływa, tak? Różnie, różnie, bo to zależy od wojewódzkiego konserwatora zabytków.
Od województwa, tak.
Następnie opracowania, w końcu po co, co jest celem badań archeologicznych? No celem, żebyśmy uzyskali badania naukowe, żebyśmy mogli rozwijać naszą naukę, naszą wiedzę, a następnie pozyskanie eksponatów, artefaktów i tak dalej, no które się okazuje.
To jest ta kwestia poboczna, nie? A tutaj z drugiej strony mamy, że nawet jeżeli te zabytki gdzieś są, one są kompletnie nieopracowane, nikt nie jest w stanie powiedzieć, gdzie, co i skąd pochodzi, czyli ta wiedza jest de facto niszczona, nie?
Dokładnie. Tak. Badania naukowe nie spływają i okazuje się, że chyba w Warmińsko-Mazurskim 100% zabytków, artefaktów też z tego nie spływa. To pytanie, gdzie ono?
Nie ma za...
Przecież wiadomo, że to jest patologia, wiadomo, użyjmy słowa, kradzieże zwykłe.
Ale to jest, wiesz, bo to pytanie, mi się wydaje, że to pytanie jest dużo ciekawsze.
Mhm.
Po co prowadzi się w ogóle te badania archeologiczne?
No tak, to jest celem.
Bo biorąc pod uwagę sytuację, jaka jest, to najlepiej byłoby sobie odpuścić w ogóle badania pod te inwestycje, o których się w tej chwili mówi. Ja mówię tylko i wyłącznie o to, że w tej sytuacji, jaką mamy, nie?
Mhm. Tak. Inwestycje.
A tutaj chce się jak gdyby narzucić, że dalej się będzie kształtować kolejne tony, tony zabytków i później kto je ma kwalifikować jako zabytek, nie?
Mhm. Więc tak. Więc widzimy, że system ochrony opieki w Polsce nad zabytkami w ogóle nie działa, padł.
Jest dysfunkcjonalny, tak jak poseł Grzegorz Brał, przewodniczący zresztą zespołu, powiedział, patologiczny i to do którejś potęgi. I kochani, ale zamiast dzisiaj się skupić, ministerstwo, tak, wszyscy, policja, no poszukiwać faktycznie, skoro gdzieś to ginie, no to gdzieś są złodzieje, ktoś musiał ukraść. To zamiast się skupić dzisiaj nad poprawą tegoż całego systemu, przebudowaniem także prawnym, ustawowym, to co dzisiaj, kto jest czarną owcą w tym wszystkim?
Poszukiwacze.
No my, no poszukiwacze, kochani. Próbuje się dzisiaj cały nami przykryć ten problem, tak? Tak naprawdę, no niestety ten system nawet powiem, no patologiczny, a nawet mafijny, bo idą za tym duże pieniądze, pamiętajmy, przykryć tematem poszukiwaczy różnymi takimi zdarzeniami bardzo przykrymi i krzywdzącymi. Ja nie mówię, że w naszym środowiskach wszystko jest w porządku i nie ma tak zwanej czarnych owiec. Oczywiście na pewno to się zdarza i jest, ale próbuje się skierować jak gdyby ognisko opinii publicznej i zainteresowania od patologicznego systemu, na straży którego stoi państwo, na nasze środowiska i zresztą naszym kosztem i plus zniechęcić i naprawdę ludzi bardzo szlachetnych, honorowych, którzy fantastycznie z własnym czasem, za własne pieniądze wykonują pracę, sekować. No i w konsekwencji, kochani, wiele osób po prostu położy sobie, powie, że mam dosyć czegoś takiego, tak?
W mojej ocenie to jest taka typowa zagrywka odwracająca uwagę od prawdziwych problemów i prawdziwe problemy to jest chociażby deweloperka, niszczenie zabytków, stawianie na obiektach architektury militarnej, jakichś kamienic, tym podobnych rzeczy.
Prawdziwy problem.
To są prawdziwe problemy, to są te muzea, to są te nie do końca przeprowadzone faktyczne badania archeologiczne, a nie takie tam badania, że wszystko jest archeologią, każdy jest archeologiem i trzeba sprawdzić każde miejsce, gdzie łuska jakaś spadła, że to, co niektórzy zaznaczają, że archeolodzy dążą do tego, że tam, gdzie będziesz chciał posadzić drzewo u siebie na ziemi, u siebie, żeby była jasność, na swojej ziemi, to najpierw będziesz musiał załatwić papierek od archeologa, że on tam był, sprawdził i wydobył zabytek albo nie wydobył zabytku.
Tak. No. Ale co jest pozytywne? Ważne, że dzisiaj to się tak, nawet na sejmowych komisjach rolnictwa, przepraszam, akurat kultury, bardziej rolnictwem się zajmuję, nie padały, nie było to przepracowane. My rozpoczynamy dyskusję publiczną, jest to przepracowane. Też do naszych koleżanek, kolegów, poszukiwaczy mamy bardzo konkretny przekaz. Reduta Praw Poszukiwaczy i Własności z naszym prezesem Michałem Majchrowiczem, nie poddajemy się, tak? My walczymy. My jednocześnie dajemy państwu dzisiaj bardzo konkretny przekaz.
My nie odpuścimy tego, ale z drugiej strony będziemy bronić i bronimy każdego z was, każdego sekowanego, a nasza dzisiaj, nasza ta walka, nasza praca polega, żeby za wszelką cenę zmienić ten system. Bo tak naprawdę nawet czy policja jest wypadkową patologii i takiego antyludzkiego charakteru, tego prawodawstwa systemu, niestety na czele którego stoi, no w tym wypadku, czy nam się chce, czy on ma w ogóle wiedzę, czy nie, ministerstwo i minister. Także potwierdzasz to.
Szczerze to ci powiem, że tak, że jestem zadowolony stąd. Niektórych może dziwić to, że ja się cieszę z tej całej sytuacji, bo tu ogólnie rzecz biorąc można płakać, tak, ale nie, ja się cieszę z tego powodu, że po pierwsze dowiedzieliśmy się, że tak, Najwyższa Izba Kontroli rekomenduje pewne działania, pewne wdrażanie planów naprawczych i one są niezależne całkowicie,
No tak. Jak wygląda to <laughs> źle, dokładnie, masz rację. Tak. Mhm. I kompleksową kontrolę w planie na 2021, gdzie Reduta będzie pilnować, zwracać się też do prezesa Banasia, pan właśnie przewodniczący, poseł Grzegorz Brał, to jest ważne dla nas zadanie, żeby badać, żeby sprawdzać, zupełnie inaczej te instytucje będą funkcjonować, swoisty straszak, nie ukrywamy.
jak również ma kompleksową kontrolę. Dokładnie. I to mnie bardzo cieszy, że w pewnym sensie będziemy, a właściwie w dużym sensie będziemy mieli wpływ, jak ukierunkować te kontrole, żeby one przynosiły większy pożytek.
Ale my wpływ już chyba mamy, bo krótko się odniesiemy do tych jakichś dziwnych propozycji, bo ja nie wiem, wy koledzy mówicie, że jest jakiś nowy projekt nowelizacji ustawy o ochronie zabytków, który jest szatańskim, lucyferskim zagraniem zdecydowanie wymierzonym przeciwko interesom poszukiwaczy. To jest moje osobiste zdanie i nie jest istotne, czy ktoś chce się z tym zgadzać, czy nie. Znam się na polityce, widzę, to jest lucyferski projekt, ponieważ czysto podyktowany politycznie, bo nie wiedzieli, zaczęliśmy być im po prostu nieprzychylni czy problemowi, bo problem poszukiwaczy, problematyka została prowadzona w dyskusję właśnie publiczną, źle stawiającą władzę i całą tą patologię. W związku z tym próbują dzisiaj w jakiś sposób wyjść teoretycznie naprzeciw, a tak naprawdę co zrobić w tym projekcie?
No wiesz, no tak naprawdę to znaczy mieliśmy do czynienia tutaj ze szkicem projektu, to tak ładnie było powiedziane, poproszono nas o konsultacje, tylko że w tymże szkicu
No tak. Taki papier każdy stworzyć może. No,
trafiły się rzeczy, które były kompletnie nie do przyjęcia. Tutaj Reduta, z tego co wiem, odstąpiła w dość otwartym liście takim opublikowanym od konsultowania się, bo nie było czego konsultować.
no jest już jasne.
No co tu konsultować, jeżeli są przepisane żywcem z instrukcji tej policyjnej, tej, która się okazuje, że jest nielegalna, wbrew prawu i tak dalej, założenia, że każdy używający wykrywacza metalu Szuka zabytków, obojętnie, gdzie by nie, no, może w budynku, tam jest taki zapis mówiący o tym, że w budynku się możesz odpalić wykrywacz i szukasz zabytków, wiesz, tak?
Tak? No.
Zostawia się wprawdzie jakąś furtkę, że możesz testować ten wykrywacz, ale to jak nie do końca jest powiedziane, że możesz go gdzieś tam przetestować na wszelki wypadek, lepiej jest założyć, każdy policjant może założyć dzięki tej ustawie temu szkicowi, że szukasz zabytków. Wszystko jest zabytkiem, każdy musi występować o zgodę na poszukiwanie zabytku dodatkowo. Co ciekawe, jeżeli toczy się przeciwko tobie, toczy się, jeżeli inaczej, to nie, że toczy się, tylko jeżeli jesteś podejrzany o jakieś przestępstwa związane z zabytkami, jakieś przestępstwa. Czyli to na przykład może być sprzedaż czegoś, co ktoś stwierdził, że jest zabytkiem albo nie jest zabytkiem, albo znalezienie czegoś, albo wyrzucenie, albo podjęcie jakiegoś przedmiotu dziwnego, to nie będziesz w tej bazie i konserwator nie da ci zgody. No nie da ci, bo na wszystko musi być zgoda.
Ale cała ta ewidencja w tym patologicznym systemie, na którym się wszyscy zgadzamy, to jest, kochani, tak jakbyś normalny, czysty, zdrowy człowiek chciał wejść do jakiejś bandy. No chyba nikt nie chce i nie radzimy nikomu, ale polega na tym, że jest to łowienie takich dobrych, porządnych duszyczek. W związku z tym prosimy Was o jedno, nie dajcie się na to nabrać. Zdecydowanie odrzucamy takie projekty, muszą być rozwiązania systemowe, a na pewno naszym tym sukcesem i tutaj niezwykle sukcesem i Michała Majchrowicza, twoim wszystkich, którzy prawie już rok czasu temu, powiedzmy sobie szczerze, rozpoczęli tą wojaczkę, jest to, że to ministerstwo, które nic do tej pory nie robiło, oczywiście dalej robi źle, ale wreszcie zaczęło się w jakiś sposób uaktywniło, zrozumiało, że stan obecny nie jest do utrzymania. Będzie musiał być wóz lub przewóz na którąś stronę. I co Radku możemy do naszych, jeszcze raz koleżanek, kolegów powiedzieć? Miejcie naprawdę odwagę. Rozpocznijmy tą walkę. Miejmy odwagę pokazywać, że ten system jest patologiczny, dysfunkcjonalny, że się dzieje tu, tu, tu źle, ale jednocześnie zwracajmy się w naszych środowiskach samorządowych, obojętnie jakich, do tego, że my jesteśmy, robimy dobrą, pozytywną robotę i po prostu walczmy o swoje prawa.
Mi się wydaje, jeszcze chciałem dodać, że włączcie myślenie, bo argumentacja, która ostatnio jest podnoszona, że jakakolwiek zmiana jest lepsza od sytuacji, która istnieje w tej chwili, to jest najgłupszy pomysł, jaki może być.
No tak, jak zwykle.
To nie jest tak, że jakakolwiek zmiana jest dobra. Ważne jest, żeby ta zmiana szła w dobrym kierunku, a nie żeby była po prostu zmianą.
I z tym dziękujemy.
Dziękujemy.